Tischner uważał, że najlepiej bronimy Kościoła wtedy, kiedy pokazujemy to, co jest jego istotą. A istota jest w zasadzie bardzo prosta, bo istota jest zapisana w Ewangeliach. Im więcej dodajemy, można by powiedzieć, im więcej szumu robimy wokół, tym trudniej do tej istoty dotrzeć. Kościół, w jednym z swoich tekstów mówi Tischner, ma właściwie pomóc ludziom, żeby byli szczęściem dla innych ludzi. Bardzo podoba mi się to sformułowanie. Nie chodzi o to, żeby ludzie byli dla siebie nieszczęściem, ale chodzi o to, żeby jedni drugim przekazywali dobre nowiny. I myślę, że celem Tischnera było, jakby to powiedzieć, oczyszczenie trochę katolicyzmu polskiego z rozmaitych dodatkowych elementów. To akurat się nie bardzo udało, to znaczy powiedziałbym, o ile udało się w jego tekstach, to myślę, że ciągle my patrzymy na katolicyzm w Polsce przez takie krzywe zwierciadło. Jak pada słowo religia, pada słowo wiara, to natychmiast wyłania się cały zestaw problemów od aborcji przez in vitro aż po religię w szkole, które w gruncie rzeczy nie należą do istoty wiary, choć są ważne, bo są ważne także społecznie. Ale istota wiary jest czymś zupełnie innym. I Tischnerowi chodziło o to, żeby pokazać właśnie tę istotę, na tym skoncentrować ludzi. Jeśli ona ich pociągnie, to jakby te inne problemy zaczniemy rozwiązywać też w duchu ewangelicznym, nie patrząc na ludzi, którzy mają odmienne zdanie w danej sprawie, jak na jakichś diabłów wcielonych, tylko widząc w nich partnerów pewnej rozmowy. W tym sensie Tischner, myślę, wspólnotę kościelną chciał kształtować jako wspólnotę ludzi dobrej woli, którzy mają dobrą wolę i tą dobrą wolę na zewnątrz też dostrzegają. No i teraz trzeba się zapytać każdy sam siebie, na ile jestem człowiekiem dobrej woli.